Po raz pierwszy w Miejskim Ośrodku Kultury w Nowej Rudzie odbył się koncert charytatywny poświęcony nieżyjącej już Hani Kruk. Pomysłodawcami koncertu byli rodzice dziecka Agnieszka i Andrzej Kruk.
Chcieliśmy, by koncert ten odbył się ku pamięci naszej córeczki, która odeszła 10 października, a także by było to podziękowanie dla wszystkich tych, którzy byli z nami przez te wszystkie lata, wspierając nas w chorobie i cierpieniu naszej córeczki.
Rodzina dużą pomoc w rehabilitacji dziecka uzyskała od Fundacji Wrocławskie Hospicjum dla Dzieci.
Hanię przyjęliśmy do hospicjum 1 czerwca w 2010 roku. Hania urodziła się w grudniu 2009 roku, więc miała pół roczku, jak trafiła do nas. Bezpośrednio z oddziału intensywnej terapii, jak wyszła, od razu ją przyjęliśmy do hospicjum. Hania była w ciężkim stanie, dlatego pół roku po urodzeniu walczyła o życie w szpitalu. Urodziła się z ciąży bliźniaczej jako drugie dziecko. No i właśnie miała porażenie czterokończynowe, niedotlenienie mózgu. Wyszła z intensywnej terapii dziecięcej, z rurką tracheotomijną, z gastrostomią. Są to już, że tak powiem, procedury wysokospecjalistyczne, gdzie rodzice wypisani do domu nie poradziliby sobie sami. Stąd nasza opieka. Więc polegała na tym, że przyjechaliśmy do domu, do Nowej Rudy z Wrocławia, przyjęliśmy Hanię, zaproponowaliśmy rodzicom naszą pomoc, rodzice się zgodzili oczywiście. Nasza pomoc polegała na przede wszystkim byciu z tą rodziną i pomocy medycznej.
Wrocławskie Hospicjum dla Dzieci pomaga dzieciom najbardziej pokrzywdzonym przez chorobę i pomagamy im na sposób medyczny, też socjalny. Poprzez rehabilitację pomagamy.
Czy udaje się wyleczyć niektórych, tak na przykład w 100%? Czy były takie przypadki?
Mhm. Mieliśmy jedną taką sytuację, taka dziewczynka rzeczywiście, taki stan polepszył się, tak się poprawił, że rzeczywiście ją wypisaliśmy. Natomiast większość pacjentów zdecydowana, no, nie ma tak dobrych rokowań jednak. Także nasza opieka tak naprawdę sprowadza się do towarzyszenia temu pacjentowi i rodzicom.
Co będzie się składało na program koncertu?
Na scenie Miejskiego Ośrodka Kultury będziemy mieli dzieci i młodzież ze szkół, z przedszkoli, z Nowej Rudy i okolicy. Będzie piosenka, będzie taniec. Ponieważ zbliżają się święta Bożego Narodzenia, będziemy również mieli kolędy, pastorałki. Myślę, że koncert Światełko dla Hani będzie taką chwilą wzruszenia, zadumy, refleksji, ale też Zagości na naszych twarzach, na twarzach widzów uśmiech, bo takie było życie Hani, szczęśliwe i radosne.
Nic nie chciałeś brać, lecz sprawił to księżyca blask, że piękność jej na zawsze cię podbiła. Kuchenne krzesło tronem twym ostrzegła cię, już nie masz sił i z gardła ci wydarła halleluja. Halleluja, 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 halleluja.
Pochodzę z Nowej Rudy Słupca. No i od małego po prostu śpiewam.
Dzisiaj również usłyszymy Ciebie w tym koncercie Światełko dla Hani. Powiedz mi, co sądzisz o takim koncercie?
Myślę, że bardzo dobrze, że pani Agnieszka zorganizowała go, ponieważ będziemy mogli sobie przypomnieć o Hani, jaka była cudowna, jak poruszyła, jaki taki mały skarb poruszył serca tylu widzów.
No, na początku, jak zobaczyłem plakat, to pomyślałem, że jest to bardzo dobra inicjatywa, którą warto poprzeć, bo jest to ku pamięci dziewczynki, która ciężko chorowała i przetrwała duży, duży, duży swój okres i było to dla nas zaszczytem zagrać dla właśnie świętej pamięci Hani.
Jest niewiele składów w takim wieku, my robimy rap bez żadnego problemu, mamy wspólną pasję i wspólne marzenia. Jesteśmy raperami z słupieckiego podziemia. Bad pomysł, chłopaki, zróbmy skład, będziemy robić dobry rap. Parę koncertów już za nami, nie mamy za wiele fanów, ale i tak znajomi są z nami. Yo, pokazujemy wam, że w tym wieku też można robić rap, bo to my ZHS, rap leci prosto z naszych serc. Yo, yo, ej.
Dzisiaj podczas koncertu odbędzie się również kiermasz bożonarodzeniowy, będzie można nabyć ozdoby świąteczne, stroiki bożonarodzeniowe, również pyszne pierniczki, poczęstować się domowym ciastem, kawą, herbatą. Dzieci mogą malować buźki i cały dochód z koncertu zostanie przekazany dla kolegów i koleżanek Hani z wrocławskiego hospicjum, którzy nieustannie potrzebują naszego wsparcia i pomocy. Chciałabym, żeby dzieło, które rozpoczęło się dzięki Hani, było cały czas kontynuowane. Ja na tyle, ile pozwoli mi czas i siły, będę starała się wspierać wrocławskie hospicjum za to serce, które nam okazali przez te wszystkie lata.
Jest w każdym słowie światła błysk, nieważne czy Usłyszysz dziś najświętsze czy nieczyste halleluja. Halleluja, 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 halleluja.